Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z różowym miksem. <laughs> No, wszystkie takim różowawym odcieniu. Krzyżóweczka, ekstra linie i krzyżóweczka za pięć złotych. No i dzisiaj będzie taki dłuższy odcinek, bo sobie wszystko od początku do końca razem zdrapiemy. Tu sobie położę moją biedroneczkę grosikową, w sumie jednocentówkową, <laughs> na szczęście. Będę przesuwać, może się uda, zobaczymy. dwadzieścia pięć złotych wkład i zobaczymy. Mamy W jako pierwszą. Ja lubię właśnie te krzyżówki i tak dalej drapać takim patykiem, więc mam nadzieję, że się nie pogniewacie, że dzisiaj nie będzie mojego drapaka. Ale tak jak mówię, bardzo lubię patyczkami sobie drapać te oto takie krzyżóweczki, linie i tak dalej. Kolejna jest J. Tu mamy w jardzie. I to chyba tyle na tej stronie. A na drugiej stronie mamy w juniorze J, w jazz. No i nie widzę więcej. No jak coś, to się dodrapie. X nie szukam, może się znajdzie tak po drodze. S K. I tak, mamy w słowie stan. Tutaj mamy S K. Tu mamy S K. No, tych esek. Sympatycznie. <laughs> Dobra, druga strona. Fasola. A po fasoli to wiecie, co się dobrze robi, nie? Powietrze z człowieka <laughs> schodzi bardzo dobrze. <laughs> No, dobra, mamy A. W słowie bonusowym Horacy mamy A. Chodź tu, Biedrona, kurde, gdzie ty mi lecisz? No i tu będzie pewnie sporo tego A, ale to jest dobrze. Jak jest A, jest nadzieja. <laughs> No, powiedzcie, co tam u was, kochani moi. Jak tam wam życie mija? No, opowiadajcie. Pochwalcie się w komentarzach swoimi największymi wygranymi, poproszę. Jeszcze tutaj Agata jedno A zapomniałam. Moja największa wygrana była w Wielkiej Krzyżówce za trzydzieści złotych i to było um, dwieście złotych. A tak w niemieckich strapeczkach ostatnio parę razy udało mi się chwycić, trafić sto euro za dziesięć euro, więc no fajna wygrana. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. Co my tu mamy? U. Mm, mm, mm.
Kto jeszcze nie wie, a jest nowy na moim um, koncie tutaj, koncie, jak to się nazywa? <laughs> Kanale. Um, w każdą niedzielę robię live'y, więc zapraszam Was serdecznie na takie live'y u mnie. Zawsze jest coś do wygrania. Zawsze jest dużo śmiechu, są zdrapeczki albo niemieckie, przeważnie niemieckie. Um, polskie już się też raz zdarzyło, czy dwa razy, nawet nie wiem. <laughs> No więc zapraszam, będzie mi miło, im więcej nas, tym sympatyczniej. No tego O jest nawet więcej chyba jak A, więc fajnie. Tu jeszcze mamy O, tu mamy jeszcze O w Noe. Dobra, jadzym dalej. B. B, B, B. Tu mamy. I to chyba tyle. No B przeważnie jest mało. Oj, ale tutaj chora C, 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 C było. Dobra. Jeszcze gdzieś tu C nie widzę. Z drugiej strony. Tu mamy C. Tu mamy C. A, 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 a i chyba tyle. Jak coś, to się dodrapie. Co mamy? I. No dobra. Jak są samogłoski, to jest fajnie. Człowiek ma wtedy zawsze więcej jakoś tak nadziei, że coś fajnego może faktycznie uda się wydrapać. Ale wiecie, jak jest z lotto, więcej zabiera, jak daje. No niestety. Taka jest rzeczywistość. I jedziemy dalej. Mamy literę E. Ok, tu mamy E. Tak jak mówię, to jest taka droga rozrywka, czy tam powiedzmy hobby. No ale jakieś hobby trzeba mieć. <laughs> Ojcie, ojcie. Tu jeszcze mamy E. Jeszcze gdzieś? No nie widzę. Jak coś tu mówię. Się dodrapię. F. Hmm. Tu mamy F-kę. I to tyle. Z drugiej strony tu mamy fasoli. Dobra. Tu mamy G. Słowo gong. Gil. Tu mamy jeszcze słowo tak. I z drugiej strony tu mamy G.
Mm, to chyba tyle. Dobra. Kolejna literka, literka R. Tu mamy w słowie bonusowym H. Jezu, ja tą Biedronkę to chyba zabiję kiedyś. <laughs> Tu Biedrona. Mamy R. Tu mamy R-kę. Tutaj, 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 tutaj. No R-ki też fajnie, sporo. W słowie kraj jeszcze. I z drugiej strony, no trochę tutaj mi światło bije, no ale inaczej ustawić niestety nie mogę. I tak jak mówię, dzisiaj jest taki odcinek rozluźniający, że tak powiem. Będzie, no długi będzie, długi. Ale czasami chyba można. Wybaczycie, co? <laughs> Z. I mamy pierwsze słowo utworzone, zgierz. Tu mamy Zetkę. I to chyba tyle. Z drugiej strony tu utworzyło nam się słowo jazz. I tu mamy jeszcze Zetkę. Dobra. I ostatnie dwie litery. Litera D. Tu mamy D. Tu mamy D. Powstało drugie słowo yard. I tu jeszcze mamy D. Dobra. Z tej strony tu mamy D. W Adamie mamy D. W dno. I tyle. No i ostatnia litera decydująca H. <laughs> Śmieszne. Tu jest H. No i z tej strony nie ma nic. Tu mamy w haremie, ale chyba będzie jednak zdrapka przegrana. Sprawdźmy kontrolne, literka B M D. No niestety. To zróbmy sobie teraz Biedronkę tutaj, koło Biedronki może. O, tak będzie ją widać, widać. Może Was troszeczkę przybliżę. Biedronka zostanie ze mną, ale żeby było lepiej widać. I jedziemy. Co my tu mamy? Czapkę. Czapka z daszkiem. <laughs> Jak tak patrzę na internetach, nie? I ci ludzie tak dużo kasy wygrywają po prostu. O, czekajcie ją. W tych liniach, nie? Po pięćset, po tysiąc złotych. Tyle linii się u-, u-, utwarza. Normalnie szok. Aż się wierzyć nie chce, że takie wygrane w ogóle są w tych liniach. <laughs> Już tyle tych linii wydrapałam i największa wygrana było pięćdziesiąt złotych, więc no, przepaść pomiędzy tym, co widać na internetach, a tym, co, co się wydrapuje samemu tak naprawdę. No, ale jak to się mówi, nadzieję trzeba mieć. Jeszcze gdzieś korona nie ma. Dobra. Słoneczko. Tu mamy słoneczko.
Mm, na samym dole mamy jeszcze tutaj dwa słoneczka. I tu jeszcze było słoneczko. Dobra, jak coś to mówię, to się znajdzie i się dodrapie. Piłka. Tu mamy piłeczkę. No to jeszcze cytrynka i będzie już linia. Alele. Piłka, piłka. Tu jest piłka. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tu jest piłeczka. Tu na samym dole. I chyba tyle. Kolejny jest diamencior. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tu jest. Mm. I na samym dole też jeszcze jest diamencik. No jak coś mówię, to się dodrapie, nie? <laughs> Słonik, słonik. Tu gdzieś jest ten słonik. Tu jest słonik. Tu mamy słonika, tu mamy słonika, tu mamy słonika. I to tyle. Arbuz. Na samej górze nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Arbuza w ogóle nie ma. Kości. Od samej góry zaczynamy. Tu są kości. Tu są kości. Tu są kości. No kości nawet sporo dali. Ale byłoby super coś takiego fajnego naprawdę ustrzelić. Księżyca na samej górze nie ma, ale jest tutaj. I tu jest jeszcze księżyc. I na samym dole już nie ma. Kwiacior. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Kwiata to ja w ogóle nie widzę, słuchajcie. Więc tu sobie kolejnego zdrapiemy kraba. Dobra, tu jest krabik. Tutaj. Tu. Tutaj. Tutaj. Wow, i na dole jeszcze dwa. No to krabów też sporo. Ale jak na razie nic się nie utworzyło. Wiatrak. Na samej górze mamy wiatraczek. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tu mamy wiatraczek. Tu mamy wiatraczek. I tyle. Dobra. Okulary. Nie ma, nie ma. Tu mamy. No jakby podkowę dali, to już by były dwie linie, słuchajcie. <laughs> Ale można pomarzyć chyba. Ale może coś będzie. Balony. Tu mamy balony. Tu mamy balony. I na samym dole, zobaczcie, kolejna linia by była, jakby była podkowa.
Motylek. Nie ma, nie ma, nie ma. Tu mamy motylka. I to tyle w temacie. Kolejny jest popcorn. Tu nie ma, ale tu jest. La, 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 la. Tu mamy popcorn. <clears throat> No i tyle. Kolejny jest klucz. Dobra, tu mamy dwa kluczyki. I tyle. Rolki. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Tu mamy roleczki. Um, um, rolki, kurczę, się zawiesiłam. <laughs> Dobra. Tęcza. Tęczy to ja nie widziałam. Sakwa. Sakwa, sakwa, sakwa też nie ma. Kolejne są lody. Tu mamy dwa razy lody. Tu mamy lody. Tu mamy lody. Tu mamy lody i tyle. Dobra. Kolejny symbol serducho. Ale serducha to ja nie widziałam. Kolejny symbol parasolka. I mamy na samej górze. Tu mamy parasol. Tu mamy na samym dole dwa razy. <clears throat> Czekajcie, sakwa była, ominęłam. Dobra. Przedostatnia jest biedronka, której nie widzę. I ostatni symbol dzwonek na samej górze. Ale wychodzi na to, że zdrapka przegrana niestety. A S O, no niestety. No i została nam krzyżóweczka z numerem dziewięć i zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Mamy literkę F na początek. Tu mamy w słowie fama. Tu was ciutkę oddalę. Ok. W słowie fama. Tutaj nafta. I więcej nie widzę. Tu w słowie fagot. <clears throat> La, dobra. Literka L. Dobra, Alina. Nie ma więcej, nie widzę przynajmniej. Tu mamy Malediwy.
Salto. I chyba tyle. A tutaj Villas. No, sporą myślałam, że będzie Elki, ale no niestety mamy I. No, Alina. Tu mamy dwa razy I. I to chyba tyle. Dobra, jedziemy. Malediwy. Tu mamy I. Tu mamy I. No, nawet I nie ma sporo, zobaczcie. Cios. Villas. Cukierek albo psikus, Unia. Jak coś, to się dodrapie. B. Tu mamy B. W batonie. Baton, baton. No i co? Tu mamy bidon, obszar i chyba tyle. V. No dobra, tu gdzieś było w tym Villas czy coś takiego. Czekajcie, tu. Więcej szukać nie będę, jak coś to się znajdzie. R. No to mamy w sobie bonusowym pokarm. Ok. No i szukamy R-ek. Tu jest R K, tu jest R K, tu jest R K. Hmm. Tu R K. Eros. No, R. Sporo, sporo, sporo. Rekord, no, pewnie na zero, <laughs> kurde. Znając moje szczęście. No, to wtedy będzie kolejny rekord. <laughs> Dobra, czekajcie. Dobra, i ostatnia strapa. R K, R K, gdzieś tu będzie R K. No musi być, R K jest zawsze i wszędzie. Tu mamy R K, tu mamy R K, tu mamy R K, tu mamy R K. Dobra, jadzym dalej. Y. C. Tu nie widzę. Tu mamy Y, w pyzie mamy Y, tu mamy Y w Edypie. Rakieta normalnie. <laughs> Hymn, hymn, hymn. Dobra. Kolejna litera G. Tu mamy G. W Agacie mamy G. I to tyle. Tu mamy w grypie. No to faktycznie to lepiej gaz czytać. <laughs> Tu mamy G w nodze. I na dole mamy w fagocie, w tagu, w gra. I dobra.
Teraz litera E. Tu jest E, w Erosie jest E. No to, a czekajcie, Y było. Poszaleli z tym E. <laughs> Tu mamy E, tu mamy E, tu mamy E, w Elfie mamy E, w Edypie, w Tezie, Malediwy. Dobra, jadzę dalej. Tu mamy E. Cukierek dwa razy. I to chyba tyle. No jak coś to mówię, to się jeszcze ogarnie. Nawa. Dobra. Literka W w drugiej Malediwy. I to chyba też tyle. I w ostatnim słowie mowa. No to kurde dali, aż mnie ręka rozbolała od drapania. Literka N. Jak nosorożec. Tutaj mamy, w nawie mamy. No to A raczej nie będzie, bo to by było normalnie główna wygrana chyba. Ale diabeł wie, nie? <laughs> Tu mamy A, tu mamy y, A, N. Mówię A, drapię N, ale N jest prawidłowo drapany, więc super. Chociaż się nie walnęłam przez moją głupotę. <laughs> Dobra. W ogóle ja was przepraszam, że ja tak na spokojnie mówię. I taka, wiecie, taka jak, o, mam pierwsze słowo, taka jakbym była i mnie nie było, ale no, przeziębiona jestem. Gardeło boli. <laughs> Ale mam pierwsze słowo ren. Dobra, może jeszcze coś z tego będzie. Litera M w pokarmie. I tu szukamy M-ek. Mamy w słowie fama. I to tyle. Tu mamy M-kę. W Malediwach mamy M-kę. I to tyle. Tu mamy w słowie mowa. I to tyle. Literka H. Jedna tylko. Tu w ogóle H nie widzę. Tu mamy drugie słowo hymn. No, no to już jest ok, jest jeszcze szansa, nie? <clears throat> Mamy K. W słowie bonusowym jest K. I tak, tu mamy K. Tu mamy K, tu mamy K. I tyle. W drugiej, w rekordzie, tu mamy K. No raczej mówię tego A to nie będzie. Byłoby za dobrze. No ale co, nic się nie poradzi, nie? Dobra, tutaj w tkaczu jeszcze.
Ok, jadzym dalej. O, pokarm. Ok, i szukamy O. Tu jest O, tu jest O, tu jest O, tu jest, no tego O to jest nawalone. No ale czy ono coś da? Kopa w tyłek i papa, nie? <laughs> Dobra, tutaj w rekord. Noga, noc. Dobra, a tu jeszcze jest A, O, maj, no, dobra. <laughs> Tu mamy O, tu w obszarze mamy O, mowa, tu mamy O, tu i tu i tyle. Kolejna litera, litera U. U, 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 U. No to tu mamy U. Tutaj, tu mamy U. I na samym dole w cukierku mamy U, w Unii mamy U. I to tyle. Przedostatnia litera Z. Tu mamy Z i to tyle. Tu mamy w tezie, tu mamy Z i to tyle. No i tu na dole jeszcze, tu jest Z, tu jest Z, w tkaczu jest Z i tyle. No i ostatnia litera, litera D. No i chyba będzie Deblada. Dobra, tu jest jedno słowo Don. Dobra, w drugim. Tu mamy Malediwy, tu mamy D, Edyp. Tu było F, zapomniałam, jest elf. I rekord słowo. Tu była R K. Mm, S Z było. S nie ma. T nie widziałam, C nie widziałam. P też nie, dobra. No i tu literka D, bidon. Dobra. Czyli mamy tu hymn, bidon, ren. O, mam, o, kurczę, czekajcie, o było. <laughs> Mamy wygraną. O, normalnie szok <laughs> i niedowierzanie. Czekajcie, T S C nie było, nie? Nie. P nie było, no ale są. Trzy ren, bidon, hymn.
No i fajnie. <laughs> Nieźle. To ale tu jeszcze jest mnożnik. No jest ciekawe, czy zostanie dycha, czy może trochę więcej. Razy dwa, słuchajcie, dwie dychy. <laughs> No to czad. Powinno być o, o, o. Mamy o, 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 słuchajcie. No i super. Czyli na dwadzieścia pięć złotych wydane wygraliśmy dwadzieścia złotych, ponieważ mamy trzy słowa razy dwa. Literki O, O, O potwierdzają wygraną. Yeah! <laughs> Czyli nie jest aż tak źle. Dobrze, kochani, dziękuję Wam za oglądanie tego bardzo długiego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się taki odcinek spodobał. No i co? Widzimy się już niedługo. Pa, pa, pa się!